Trzy, jeden krawca powiedział mi, zaśpiewamy my, uwaga, hej! Je, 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 je! To my mówimy gwarą jak Polska starą, kochamy wszystkich ludzi, zgodnie z wiarą. Kłócimy się czasem jak w każdej grupie, a tych, co nas nie lubią, mamy w człowie. Byliśmy już w plakecie, a w telewizorze. Oglądać nas możecie o każdej porze, gdy ludzie się śmieją, tryskamy humorem, uczymy śląskiej gwary z wielkim uporem. To my, to my, to właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden krawca powiedział mi, zaśpiewamy M T V. To my, to my, to właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden krawca powiedział mi, zaśpiewamy M T V. Lewica! Je, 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 je! I chociaż na scenie wyglądamy tak skromnie, dziewczyny w widowni uśmiechają się do mnie, do mnie, jak błyskają te iskierki w oku, chociaż każdy z naszej trójki jest pełen uroku, nie można nawet liczyć wszystkich naszych zalet, bo śląskie trojaszki to dobry kabaret. I mógłby wam powtórzyć to jeszcze jeden raz, lecz woła już reżyser, że minął czas. To my, to my, to właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden krawca powiedział mi, zaśpiewamy M T V. To my, to my, to właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden krawca powiedział mi, zaśpiewamy M T V. To my, to my, to właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden krawca powiedział mi, zaśpiewamy M T V. To my, to my, to właśnie my, stoimy tu jak świnki trzy. Jeden krawca powiedział mi, zaśpiewamy M T V. Uwaga teraz! Je, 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 je! I love you! Je, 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 je! Je, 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 je! Czadu! A, chodź tu! Je, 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 je!
Je, je, je.
No nie, je, je, no kto wygra, no?
Gdzieś zdechli na końcu. Wygrała, no nie wygrała ani lewica, ani prawica w tym kraju. Zawsze wygrywa rząd.
Tak?
Dziękuję bardzo, Krzysztof Respondek.